Dwa osiem?
Dwa osiem, tak, no.
Mi ma zostać siedemset siedemdziesiąt cztery amnezji.
Podaję ci tu kluczyki.
No i dobra.
Dobra, to ja A K wypieprzam.
No i ja lemona. Ja sprawdzam, ile lemona jest i ten, i walamy to. Yy. Dobra, to ma mi zostać tysiąc dwieście czterdzieści siedem. I walimy.
Kurwa, ja muszę cały czas wchodzić i wychodzić, serio?
Ta.
Tak. Tak już będzie. Nic nie poradzi na to. Ja to potem jeszcze muszę kurwa wszystko przeciąć. Ogólnie trzeba będzie tej amnezji nazbierać, co nie?
Bez lipy.
Z tą resztą to jest łatwo, kurwa, ale z tym, z tą amnezją to kurwa przyjebane.
Na razie to klamę.
No masz tą paczkę, co nie?
No, niby zamówione.
Ile pewności, że zamówiona?
No, dostałem sto.
Na sto! Ile jest, ile kasy zostało?
No na razie to jest, chłopie, fuj, prawie dziewięć milionów.
No nie mam dostępu do czystej, więc nie wiem. No to dziewięć bajek, to czyli idealnie poszła kasa, a no musisz kasę i tak zawieźć, co nie?
No, ale to na spokojnie.
Nie no, na luźno, kurwa, no. Zajmiesz się tym, to będziesz miał, kurwa, no.
Ta, bez lipy, teraz się.
Ustawisz sobie to jak ty chcesz. Już mówię, ja się pojawiam jak się pojawiam, ale... Kurwa, nie wziął mi, co jest, kurwa?
No ale to mozolne, ja pierdolę.
Dobra. Wyjebane.
Ja też.
No nie wiem, jeszcze zostało yy, z trzysta sześćdziesiąt pięć lemona.
Ja już.
Bez lipy.
No spokojnie.
To wywala cię też, kurwa, nie.
Ta, no właśnie, tylko czekaj, ile było ten?
No.
Wywalaj po prostu lemona do tysiąc dwieście sześćdziesiąt pięć. sześćdziesiąt siedem, sorry. tysiąc dwieście sześćdziesiąt siedem ma być.
Dobra.
No to już coś weźmie, no.
To czekaj, jeszcze.
Ile tam mamy? tysiąc dwieście, dobra, dwadzieścia biorę. Wywalam sobie dwadzieścia.
To już git. Już bez lip.
Dobra, yy, już to zapisuję.